89 FM. Akademickie Radio Centrum.
Witam Państwa na Politechnice Rzeszowskiej, na uczelni, na której zbudujecie Waszą przyszłość. Dzisiejsze wydarzenie jest okazją do tego, abyście mogli poznać Politechnikę Rzeszowską, największą uczelnię techniczną w tej części kraju, poznać ją i polubić już teraz. Oferujemy Wam Politechnikę Rzeszowską jako miejsce zarówno nauki, jak i rozwoju wszechstronnego, ponieważ jak się okaże dzisiaj jesteśmy oczywiście uczelnią, wykłady, ćwiczenia, ale także jako uczelnia jesteśmy zobowiązani pokazać Wam szerszą ofertę sportową, kulturalną, towarzyską, więc to wszystko znajdziecie na Politechnice Rzeszowskiej. Więc zachęcam do tego, aby w dniu dzisiejszym pytać, odwiedzać laboratoria, rozmawiać z pracownikami, ale też z waszymi starszymi kolegami, którzy już u nas studiują i jestem przekonany, że ta decyzja, którą podejmiecie za kilka miesięcy, będzie decyzją związaną z tym, aby studiować tutaj. Czekamy na Was, Szanowni Państwo, 1 października na Politechnice Rzeszowskiej.
I tak naprawdę wiązałem całą swoją przyszłość z Krakowem. Ostatecznie wybrałem Rzeszów. Świetna decyzja, według mnie jedna z najlepszych, jeżeli nie nawet najlepsza w życiu, czyli wybór Politechniki Rzeszowskiej, ale też chcemy pokazać młodym osobom, że studia to naprawdę fajny etap w życiu, ale przede wszystkim wybór dobrej uczelni to także nie tylko fajne studia, ale dobre życie po zakończeniu tych studiów. Studentem się bywa, absolwentem się jest całe życie i chcemy tutaj przekonać jak najwięcej ludzi młodych do tego, żeby faktycznie wybrali możliwie dobrą uczelnię Politechnikę Rzeszowską. Dzień Otwarty Politechniki Rzeszowskiej, edycja 2024, to tak naprawdę wydarzenie dla wszystkich uczniów szkół ponadpodstawowych, nie tylko dla maturzystów, ale między innymi naturalnie dla klas maturalnych. Zaproszenia dostały wszystkie szkoły z województwa podkarpackiego, wszystkie licea, wszystkie technika. Cieszy nas duże zainteresowanie tymi dniami otwartymi. Podczas tych dni otwartych można wziąć udział w różnych wykładach, które są w auli V1. Będą także pokazy fizyczne, pokazy chemiczne, będą spotkania na wydziałach, czyli każdy Każda szkoła może zobaczyć, jak ten wydział wygląda od środka, czyli zobaczyć laboratoria wydziałowe, porozmawiać z pracownikami, ze studentami. Pamiętajmy, że studia to nie tylko zajęcia, ale także ta działalność dookoła, czyli mamy też także stoisko Centrum Sportu Akademickiego, Centrum Języków Obcych, mamy stoisko Działu Współpracy Międzynarodowej, czyli jeżeli ktoś już w tej chwili na etapie szkoły średniej myśli o tym, aby wyjechać na jeden, dwa semestry na inną uczelnię, do innego kraju podczas studiów, to także może zgłębić te tajniki. Wszystkie laboratoria, sale dydaktyczne, dziekanaty, wszystko to jest na wyciągnięcie ręki, ale to też ułatwia studia. To jest takie miasteczko w mieście i zdecydowanie warto to pokazać ludziom młodym, że te warunki do studiowania na Politechnice Rzeszowskiej są nieprzeciętnie dobre. Mamy ponad 30 kierunków studiów. Cieszy nas to, że faktycznie rekrutacja wypada na zadowalającym poziomie. Pokolenie 18-19-latków jest bardzo świadome swojej przyszłości i nie wybiera łatwych kierunków, wybiera ambitne kierunki studiów, które dadzą im dobre miejsca pracy. Są kierunki studiów, które cieszą się też ogromnym zainteresowaniem z drugiej strony, czyli pracodawców. Mamy kierunki na Wydziale Chemicznym, mamy inżynierię materiałową, mamy nowy kierunek na Wydziale Mechaniczno-Technologicznym w Stalowej Woli, gdzie są świetne warunki do studiowania. Nasze kierunki studiów zdecydowanie są oparte na zapotrzebowaniu rynku, ale także na tym, w jaki sposób się zmienia technologia współczesnych czasów i te kierunki studiów często są aktualizowane. Warto wejść na stronę www.rekrutacja.prz.edu.pl, ewentualnie wpisać w Google po prostu rekrutacja Politechnika Rzeszowska i faktycznie tam znajdziemy wszystkie potrzebne informacje. Będzie też tam informator do pobrania. Warto przeglądnąć te wszystkie kierunki studiów. Każdy kierunek studiów jest tam opisany. Można się zastanowić, który, a dokładnie które kierunki studiów wybrać, dlatego że przy jednej opłacie rekrutacyjnej można wybrać dwa kierunki studiów na Politechnice Rzeszowskiej, a już po dostaniu się na te dwa kierunki studiów wybrać ten, który faktycznie chcemy studiować.
89 FM. Akademickie Radio Centrum.